Słuchaj, masz szansę dostać unbana, ale tylko pod jednym małym warunkiem. Za dwadzieścia cztery godziny spotkamy się na pewnej arenie, którą zbudowałem. Przegrasz? No cóż, znikasz na zawsze. I tym razem na dobre. Ale jeśli wygrasz, to już się dowiesz, bo coś dla ciebie przygotowałem. Zrób wszystko, by się przygotować. Pozdrowieniami, dranhis.
Pierwsze co zrobiłem, to oczywiście zakupiłem nową premkę, bo na swoim mam bana, z szybka premka kropka p l, czyli stronki, z której możecie kupić swoje konto premium w niskich cenach. Dodatkowo z kodem qetty macie minus dziesięć procent na każde zamówienie. Po zakupieniu konta musiałem wymyślić nick, a więc wpadłem na ciekawy pomysł, jakim był zjadacz totemów. I weszłem na serwer pyk m c kropka p l. Po wejściu postanowiłem pójść na losowe kordy i odebrać kita dla nowych graczy. Dobra, a więc odebrałem sobie już tego kita dla graczy ogólnie. Yy, mamy tutaj jakieś trzyset, jakieś... Ej, jest tam ktoś. Korda tert... Ej, ma talizmany. Ma talizmany. Co jest? I dobra. I atakować go? Kurde. I dobra, dobra, atakuję go, ryzyk fizyk, jakiś diaks tylko, to, to jest chill. Ej, patrz, patrz! On nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się dzieje! Kurde. Nie. Czekajcie, dam sobie gapy do drugiego. Ej! On się zmienił! On się zmienił! On jest cały, on jest cały legendarny! Co jest? Ej! Ja umrę! No. Ej, on... Nie! Ja pierdzielę, kurde, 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 kurde. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 proszę, tak na początku muszę umierać! Naprawdę! Jeszcze mam, nie mam wody, no. To jest, no. Od razu jakiś ziomek musiał być jeszcze legendarny cały. No, co ja mam zrobić? No spróbuję mu uciec, ale mam trzy serca, nic nie mam do jedzonka nawet, nie mam żadnego nawet jedzonka. Jaki to musiał być niefart! On ma chyba jeszcze Death Stridery w ogóle. Jeszcze mi się... Pół serca, pół serca, pół serca. Pół serca, pół serca! Ucieknę, ucieknę, ucieknę! Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Stary, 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 stary. Ej. Odpuścił mi? Od... Nie! Nie odpuścił mi, kurde. Ja pierdzielę, no. Po tej śmierci postanowiłem, że odbiorę wszystkie darmowe klucze, jakie mogę. Jednak najpierw musiałem przesiedzieć trzydzieści minut na strefie A F K. Bierzemy sobie teraz właśnie te dwie epickie skrzynki, zobaczymy, co wypadnie. Mam nadzieję, że coś dobrego. Epicki, legendarny kill-off jest chyba, jest chyba dużo warty.
Dobra, i teraz drugi. Uwaga.
Proszę, coś dobrego. Jeśli tu coś... Ostrzałki? O, cztery ostrzałki, okej. Ostrzałki się mogą przydać w przyszłości. Po otwarciu kluczy i przemyśleniu sytuacji, że mam już tylko około dwadzieścia trzy godziny, postanowiłem, że zakupię rangę M V I P. A jeśli wy chcecie taką wygrać, to właśnie organizuję konkurs na moim Discordzie, do którego link jest w bio, na właśnie taką rangę. Jedyne co wystarczy zrobić, to zasubskrybować mój kanał oraz zostawić łapkę w górę. Dobra, yy, mamy już rangę M V I P ogólnie.
Yy, myślę, że teraz odbiera sobie kita właśnie. Co my tu mamy? Klucz do epickiej, klucz do rzadkiej, cztery trzy. Dobra, i jeszcze na farmę, dobra, to jest dobry na pewno łup. Proszę bardzo, pyk. Ustawimy sobie tutaj itemeczki. I zaraz skrzynki jeszcze sobie otworzymy, tylko itemki sobie ułożę. Yy, mamy do rzadkiej i do epickiej. Może trochę was zanudzam, ale... O, o, o! Okej. Okay. To banie sobie schowam na razie. Może mi się w przyszłości na pewno przydać. To jeszcze mamy i rzadki, okej. Sprawdźmy, co wypadnie. O, żela, złoto, okej. A wtedy dodatkowo wpadłem na ciekawy pomysł, czyli aby naostrzyć mój miecz ostrzałkami. Drugi, to nie jest tak super. Czwarty, dobra, no i tu już odpuszczę, tu już odpuszczę na poziomie czwartym. A po naostrzeniu wpadłem na ciekawy plan. No i plan teraz myślę, że jest taki, że pójdziemy sobie R T P i może zbuduję jakiegoś trapa, może po prostu już powoli próbuję może kogoś trapować, bo z takimi itemami może też dam radę uciec i go właśnie zabić, mam nadzieję. A więc widzimy się, jak będę budować trapa. Tak prezentował się trap i postanowiłem, że już zacznę pisać na czacie, aby ktoś się do mnie tepnął. Teraz piszę, kto chce i, i ty, soja, T P A. Trzeba trochę tym przyspamić. Dobra, ciągle spamię jak mogę, może takie coś zrobię. Może ktoś się w końcu... O, jest, jest, jest! Kolacja, kolacja, czekaj, dobra. Teraz tak przeszukuję T P accept kolacja. Akceptowałem? Zabudowywuję. Dobra. Jest, jest. Ej, ej, jest, jest! Legendarna klata, legendarna klata! Totem! Dla umarł, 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 co? Co jest? Ej, tak szybko! O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, co jest? What the fuck? Czyli co on miał? Legendarna klata? cztery, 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 jeden. Miecz, mieczyk cz-, czwórka w... Yo, naostrzenie czwórka. Ja pierdzielę, jeszcze dziesięć gapów. O kurde, co jest? Ale on miał itemy, dobra, idę homa, idę homa, idę homa szybko. Idę jak najszybciej mogę homa. Ale fart. Ja pierdzielę. Ja i tak tak wolno zrzucam te dripstone'y, dobra. Chowam, chowam jakieś takie gówna. Yy, mogę to za, za, dobra, klaty sobie wymieniam. Ja mam cztery trzy wszystko, więc to, to... To do Ender Chesta, to do Ender Chesta. Kupię na Ender Chesta szybko. I po odłożeniu itemów do Ender Chesta postanowiłem, że dokończę budować bazę. A także sprzedam itemy z zabitego gracza i zakupię lepsze.
Yy, mamy w sumie trzynaście tysięcy razem. Zrobimy sobie repair all na pewno, bo widzę, że niektóre mam już... Dobra, jest wszystko git. Yy, bazę mamy zbudowaną. Teraz się zastanawiam, myślę, że sobie trochę ulepszę rzeczy. Mamy, przypominam właśnie... A nie. Co, ja go sprzedałem? Tak, ja go sprzedałem ten kill off, no tak. Yy, mamy ten kill off. Yy, mogę dokupić sobie jakieś serca właśnie, przykładowo, lub mogę sobie ulepszyć jakieś niektóre rzeczy. Za zebrane pieniądze postanowiłem dokupić przydatne itemy oraz sprzedać te niepotrzebne. Dobra, na razie wystawiłem jeszcze jakieś przedmioty na rynek, które mam. Mam pięć dodatkowych serc, które właśnie sobie dodam. Pyk, proszę bardzo. Dodaliśmy sobie to. I ogólnie, no, nie mam totalnie pomysłu, jak mogę się wzbogacić teraz. Jedyne, co mi przychodzi na pomysł, to jakieś różne metody zarobku, bo nie wiem, czy chcę ryzykować i się do kogoś tepać lub tepnąć kogoś do siebie właśnie. Mamy osiem tysięcy, a najtańsza legendarna część właśnie kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, więc około sto tysięcy, no mamy w sumie klatę, więc co ja gadam. Yy, nawet jeszcze drożej. Najtańsza legendarna część, żebyśmy sobie kupili, musimy mieć trzydzieści. No kurde, nawet niektórych nie ma, trzydzieści, sześćdziesiąt i pięćdziesiąt. No musimy mieć strasznie dużo pieniędzy, żeby być cali legendarni i mieć jakiekolwiek szanse w bitwie. Dodatkowo inne itemy, które musimy jakoś zdobyć. Mo- może po prostu zaryzykuję i do kogoś się tepnę. A jeszcze przed pójściem się do kogoś tepnąć, zakupiłem perły oraz poszłem na homa. Sprawdzimy, co się dzieje na homie. Mam nadzieję, że mi nie rozwalili bazy przez ten czas. Pyk, jak wygląda home? Chyba wszystko jest, chyba wszystko jest, okej. Yy, no i co? No i może też zbuduję po prostu tutaj jakąś farmę prowizoryczną. I zaraz się będziemy tepać do kogoś. W ogóle nie mam jeszcze, jedyne co to zauważyłem, że kobłębów nie mam. Kupiłbym sobie na pewno jakieś. Mm, czy są jakieś na rynku, jakaś oferta? O, czternaście, dobra. czternaście za... Dobra, kupiłem. Dobra, i tepamy się. Yy, do kogoś się możemy tepnąć. Yy, dobra, kto tu pisze, kto tu pisze? Kto... Dobra, Wojtozo Pipka, tepam się, <laughs> ale nikt w ogóle. Wojtozo Pipka, tepnąłem się do niego. Dobra, czy mnie zaakceptuje? Dobra, oby to nie był jakiś mocny trap, nie wiem czy... No, tepnął, tepnął mnie, tepnął mnie, tepnął mnie. Dobra, dobra, co jest? Uwaga. O kurde, Nemos! Ej! Nie, czy dobra, czekajcie. Dobra, wyszedłem sobie z niego na luzie. Dobra, teraz, ty, dobra, zjem sobie tego koksa, żeby mieć fire res resistance. On, jest, on ma dwie legendarne części! Wow! Próbuję mu może jakiegoś Nemosa zrobić, czy coś? Pa, wszedł weby, to jest debil jakiś. On nie ogarnia życia, chociaż ja też.
Walę go, biję go, biję go. Zmarnowałem perłę, ale zwastowałem. Perły są drogie. On nie ogarnia, on nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się dzieje przecież. Też co, ja nie wiem, co się dzieje. No czemu on nie je? On nie je. Co on robi? Ja go zabiję. Są free, free, free części. Co on robi? Co on robi? On ucieka. Mam go. Ja, on mi nic nie zadaje przecież. Patrz, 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 patrz. Mam go, dobra. On umrze, on umrze, on umrze, on umrze, on umrze. On umrze, on umrze. Nie wiem, co on robi. Kopię się. Kratka, kratka, kratka. Zabudowywuję. Kurde. Trochę mi teraz daje, te, teraz mi zada teraz mi zadaje, teraz mi zadaje, dobra, dobra, jem, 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 jem. Czekaj, dobra, może się pokopię, może się wykopię. Łeb. Mogę, nie mogę go tam sknokać, czekaj. Kurde, kurde, dobra, jem, jem koksa, jem koksa, jem koksa, mało mam. Ja pierdzielę. Co on robi? Co on robi? On chce uciekać? Jest w łebie. Nie, ja nie umiem nemoców robić. Dobra. Biego. Biego, biego, biego. Umrze, um, umiera. Dobra, mam pomysł. Nie, jaskinia jakaś, nie, nie mam już kobłębów. Patrz. On tu umrze, on musi tu umrzeć. Jest! Leży, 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 leży! Co? Yo! Czekaj, czekaj, co on miał, co on miał, co on miał, co on miał? Wszystko mam, wszystko mam, wszystko mam. Ja pierdzielę! Talizman, talizman absorpcji! Czekajcie, czekajcie, zabudowywuję się. Nie no, już tu raczej nikogo nie będzie, proszę. Na pewno już tu nikogo nie będzie. Poszedłem na Homa i wszystkie zdobyte z niego itemy założyłem na siebie lub sprzedałem. I mój bilans konta prezentował się aktualnie tak. Więc postanowiłem, że zakupię lepsze itemy i znowu się do kogoś tepnę. Yy, dobra, a więc tak. Yy, kupię sobie jeszcze na koniec tylko w sklepie webików trochę. trzy tysiące, dobra, starczy mi myślę trzydzieści. Potkę na siłkę. Coś jeszcze potrzebuję kupić? Chyba nic, dobra. Dobra, proszę, aby to nie był jakiś taki mocny trap, naprawdę. Tepamy się, tepamy się. T P A, P V P, Jakubek. Proszę, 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 proszę. Jest, tepnął, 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 jem, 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 jem. Żeby on mnie tylko nie, no, proszę. O kurde. Ej. No, hitnął mnie.
Czekaj. Dostaję, dostaję duże hity, dostaję duże hity. Ja pierdzielę. Umrę, umrę, umrę! Dobra, dobra, mam łeba, mam łeba, mam trzy, no! Cyknę stąd, cyknę stąd, cyknę stąd, wycykam to, cykam to. Nie, nie wycykam tego. Zwejtowałem ten, perły. Co on robi? Co on robi? On patrzy się. Co on robi? Dobra, ja jem ten! On już nie zrzuca, on już nie zrzuca. Ja piję siłkę i go walę, ja piję, si o, ja piję siłkę i go walę. Ja mam nadzieję, że on siłki nie ma. Co on ma, co on ma, co on ma? Gdzie on jest? Dobra, rozwalam to, rozwalam to. Kopię się, kopię się, kopię się. On, on schodzi do mnie, o kurczaczki. O kurczaczki. Ja mam siłkę, ja mam siłkę, on nie ma, on nie ma, on nie ma, on nie ma. O kurde! On jest... Oj, oj. Nie no, ja jeszcze nie mam... Dobra, on, a, on... Nie, nie mam... Nie, co ja zrobiłem? Nie mam pod tym! Perła, wait, perły! On ma legendarny mieczyk! Tak! Muszę go zabić! Ja go muszę zabić, proszę! Lagi mam. On ma totem, ja nie mam totemu, ja zapomniałem, żeby totem kupić, jestem głupi. Jakie on mi hity daje? Dobra. Wezmę sobie tak. Chodź. Chodź, dobra. Ja pierdzielę, no. On duże hity strasznie da, ale ja mam jeszcze lagi. On jest nawet dobry, ale z drugiej strony widzę, że nie ogarnia. Ja go mam, jestem w stanie zabić jeszcze na tej siłce. Ale on mi ciągle łeb... Ja w ogóle łebów nie daję, nie myślę. Dobra, nie, to jest bez sensu tu się bić, ja, ja stąd wychodzę. Jeszcze nie mam fajerki. I dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Próbuję mu uciec. Próbuję mu uciec. Próbuję mu uciec i kupić fajerkę. Wtedy się z nim bić, wtedy się z nim bić, czekaj. Czy on wie, gdzie ja będę? Wie, gdzie ja będę? Kurde, no. Ja może go do Nemosa! Może go do Nemosa! No niech mu ten totem popnie. Chodź tu, Jakubek. Ale mam lagi, ale mam... Ja pierdzielę, ale ja mam lagi. On ma obsydian. Dobra, wezmę się tak. On ucieka ciągle. Daję mu może tu eba? Patrz, nie, nie to, nie to, nie tu, nie tu, nie tu. On próbował mnie na knoka chyba wziąć. Coś mu nie wyszło. Dobra, ucieka już. On już ucieka. Już pewnie... Mo może cet już pada. On ucieka, no co... Co to są... Co nie, co on robi? On umrze. Patrz! Ej. Może on do jakiegoś... Proszę, żeby on do mnie do jakiegoś trapa nie prowadził. Tylko... Mm.
Czemu jego skillofa? Biorę go, biorę go teraz, teraz go mam. Nie. Ej, bo umrę, bo umrę, bo umrę, bo umrę. Nie, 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 nie. Co on, co on zrobił? Dobra, czekajcie, mam pomysł. Mam pomysł. Mam sto dziewięćdziesiąt na bani tylko. Tyknął. Czyli on ma perłę, on ma perłę, on ma dobre itemy, on ma dobre itemy. No teraz się z nim tak będę... Bania! Bania, bania, bania! Bania upadła, bania upadła! Dobra, dobra, to jest to, to jest to, to jest to! Teraz! Teraz, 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 teraz muszę... Co ja zrobiłem? Jestem debilem. I co on robi? Co on robi? On chce się... Co on robi? Czemu on nie ucieka? On już się poddał, czy co on robi? Cyknął perłę, zwaste'ował perłę. Ja pierdzielę, jeszcze mi musi... Dobra, jest, jest czysty teren, jest czysty teren, jest czysty teren. Niech on już pada, niech on już pada, no. On już chyba nic nie ma, no. Co on robi? Totem, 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 totem! Zabiję go, zabiję go! Jest! Leży, leży! Leży, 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 leży! O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, dobra, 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 itemy, itemy z niego, itemy z niego. Lek, kill off! Y, talizman! Co on miał, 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 co on jeszcze tu miał? Yy, yy, dobra. O kurde, dobra, idę home, idę home, idę home, idę home, tylko walka mi się skończy. Co on tu coś jeszcze miał? Czekaj, yy... Coś tam netherite'owego jeszcze jest, buty. Prawie bym tego nie wziął, ja pierdzielę. Dobra, chyba wszystko mam takiego wartościowego, jeszcze sobie tu przejadę. Yy, miecz, dobra, to wywalone. Takie itemki. Dobra, idę homa, idę homa. Albo spawna, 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 spawna idę. Ale itemy, ale itemy!
I ciesząc się z zabitego gracza, poszedłem na spawna.
Dobra, ja pierdzielę, legendarny kill-off, legendarny miecz. Dobra, repair all. Repair all, dobra, i wyrzucam te gówna do kosza, to ich nie potrzebuję. Wszystko to sprzedaję, będę miał tyle pieniędzy. Dobra, chyba już jesteśmy gotowi na finalną walkę. Dosłownie. Dosłownie mam wszystko. Wszystko, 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 wszystko. Sprzedaję to i zobaczymy, ile będę miał pieniędzy jeszcze. Jo pierdzielę. To sobie jako zapasówkę zostawiam. Dobra, talizman sobie założę. A nie mogę, mam, nie mam talizman absorpcji. A to jest absorpcji, dobra, no to sprzedam.
I tego dnia skończyłem już grę i poszedłem spać.
Dobra, słuchajcie, mamy drugi dzień. Wchodzę na serwer, sprawdźmy, bo wczoraj wystawiłem bardzo dużo rzeczy. O kurde! I mi się sprzedało, mam dwadzieścia siedem tysięcy po wystawieniu wszystkiego. O kurde, dobra. Zostały nam tylko dwie godziny do walki, bo mamy już godzinę siedemnastą u mnie jest. Nie wiem, jak to oglądacie, ale Przydało mi się wszystko. Mogę dokupić bardzo dużo itemów. I chyba już kupuję wszystkie rzeczy potrzebne mi na walkę. Jakieś dosłownie wykupię się do końca i już nic mi nie pozostaje, tylko czekać na walkę wtedy. Obsydian. Dobra, ja kupuję i zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, tak się prezentuje też przed tą finalną walką. Zakupiłem sobie dodatkowe siedem pereł, trzy y, potki na strengtha, trzy serca, y, gapów żadnych nie dokupowałem, bo myślę, że mi starczy. Jakieś różne dokupiłem, obsydiany, weby i tak dalej, wiadomo. No i co? Chyba już już czekam na walkę, jedyne co muszę to dokupić sobie banię jedną. Myślę, że już widzimy się przy walce. Dobra, no, no skończył się czas, no nic się na razie nie stało, no nie wiem, czy mam teraz czekać, czy jak? Nic się nie dzieje. O, ej. Dobra, ej, co jest? Gdzie ja jestem? Ej, co to jest? Czy coś tam jest w ogóle? Ale to jest wielkie! Dobra, mam największy render distance, a to mi się nie renderuje. Ja pierdzielę. Coś tu jest z przodu w ogóle? Czy nic tu nie ma? O kurde. Jest dranhis. Hit, hit, nie wiem, on mnie widzi? O kurde. I dzwoni, dzwoni do mnie na Discordzie. Halo?
No cześć, mam nadzieję, że się dobrze przygotowałeś, bo właśnie minął twój czas.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Ej, dobra, piję potkę, piję strengtha. O kurczaczki, dobra. O kurde, marchewka. Ma eventowe bronie. Nie no, ja nie wiem, czy go pokonam, ja, ja nie wiem, co on ma w ogóle. Dobra, dobra. Dobra. Dostałem coś, nie. Dostałem coś? Chyba nie. Dobra, ej, on ucieka ode mnie, to jest. On koksy je, dobra. Ojć, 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 ojć. Ja, nie no. On ma jakieś mocne itemy strasznie, on mi strasznie dużo dodaje. Nie wiem. Dobra. Jest na razie, na, ra na razie jest stabilnie, mógłbym powiedzieć. M- muszę to wygrać, naprawdę. Nie trafił. Jest git, jest git, jest git, jest git.
Dobra, nie ma go. Chyba cyknął, tam jest, cykam do niego. Cykam do niego, nie boję się. Dawaj tu. Się rozłączył, on mnie nie słyszy teraz. Nie. Dobra. Dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. I nie, to jest najgorsze, tej fajerki nie mam. Kurde, wa walnął mi coś. A walnął mi tą, walnął mi tą eventową broń, że nic nie mogę robić. Czekaj, ja zejdę sobie na dół może. Tutaj. Na spokojnie się wyhealuję. On sobie wziął niewidkę teraz. Dobra. Nie no, cisnę go, ale mi już zaraz itemy. O, skończyła mu się niewidka, dobra. Ale mi już zaraz itemy będą padać, ja mam już... Mam mało wszystkiego dosłownie. Tylko za mną, no. Ja pierdzielę, no jakie ja mam szanse w tej walce, no. Naprawdę. Dobra, może spróbuję uciec, nie mam jeszcze... On ma chyba fajerkę pełną. Dobra. Dobra, znowu ma niewidkę. On ma chyba klatę meduzy ogólnie. Tak mi się wydaje. Albo coś innego.
Walka była naprawdę zacięta, aż do momentu, gdy padła mi bania, a później buty. I wtedy stało się najgorsze, czyli umarłem. Lecz gdy byłem na spawnie, wydarzyło się to.
O, tepnął mnie, halo. Ej, co, co się dzieje? Czekaj, dobra, dzwoni do mnie, dzwoni do mnie znowu dranhis. Czekajcie, odbieram. Halo, halo.
Dobrze walczyłeś. Szczerze nie spodziewałem się, że tak dobrze ci pójdzie. Ale wiesz co? Tu w sumie nigdy nie chodziło o wygraną. Nawet jeśli masz bana czy nie, zasłużyłeś, żeby wrócić. Rozważ to jako prezent, na który zapracowałeś. Więc witamy z powrotem.
W końcu mogę wrócić. Jest.